Avid Studio has powerful tool sets that allow you to add corrections, effects, or both to audio clips, video clips, and photos.
Avid Studio posiada wydajny zestaw narzędzi, które pozwolą Ci dodać korekcje, efekty lub jedno i drugie do klipów audio, wideo i zdjęć.
You can access these tools in various ways.
Dostęp do tych narzędzi możesz uzyskać na kilka sposobów.
If you double-click a clip in the library, you will have access to corrections.
Jeśli klikniesz dwukrotnie na klip w bibliotece, to uzyskasz dostęp do narzędzi korekcji.
If corrections are applied to a clip in the library, then the clip can now be corrected for use in any project moving forward.
Jeśli korekcja zostanie naniesiona na klip w bibliotece, to w takiej skorygowanej formie będzie mógł być użyty w każdym kolejnym projekcie.
You can always edit or remove the correction if you don't like it once it's in the project.
Kiedy klip znajdzie się w projekcie, zawsze możesz oczywiście zmienić tą korekcję lub ją usunąć, jeśli Ci się nie podoba.
All corrections and effects are non-destructive.
Wszystkie korekcje i efekty nanoszone są niedestrukcyjnie.
Let's drop a photo on the timeline.
Połóż zdjęcie na osi czasowej. Teraz kliknij na nim dwukrotnie.
Double-click on it. You will notice that once again, the Corrections tab is available along with an additional tab for effects and one pan and zoom.
Zauważ, że ponownie pojawiła się zakładka korekcji, ale w towarzystwie dodatkowych zakładek. Efekty oraz panoramowanie i powiększanie.
Effects and pan and zoom are only available when you open a clip from the timeline because they both interact with the duration you have given to your project.
Zakładki efekty i panoramowanie i powiększanie są dostępne tylko wtedy, kiedy otwierasz klip z osi czasowej, ponieważ zależą one od tego, jaki czas trwania zostanie im nadany w projekcie.
And stylistically, the effects you choose for one project will be different than another project.
Należy też pamiętać, że ze stylistycznego punktu widzenia efekty wybrane do jednego projektu będą się różniły od stosowanych w innym projekcie.
Your library clip in its original form is still available for use in other projects
Klip w bibliotece w swojej oryginalnej formie jest wciąż dostępny do użycia w innych projektach, w których te konkretne efekty lub panoramowanie i powiększanie będą wydawały się niewłaściwe.
where the specific effect or pan and zoom would be inappropriate. Let's drop an audio clip,
Połóż klip audio, wideo
video clip, and picture on the timeline.
i zdjęcie na osi czasowej.
Double-click on any one of them.
Kliknij dwukrotnie na którymkolwiek z nich.
You will see that the Media Editor window is opened once again.
Ponownie otworzy się okno edytora mediów.
Down at the bottom is the Navigator.
Na samym jego dole znajduje się nawigator. Jeśli nie jest widoczny, po prostu kliknij przycisk Pokaż nawigatora.
If it is not visible, simply click the Show Navigator button. You can load any clip into the Media Editor just by selecting it in the Navigator.
Możesz załadować dowolny klip do edytora mediów, po prostu klikając go w nawigatorze. Nie ma potrzeby powracania do widoku osi czasowej.
No need to return to the timeline.
U dołu edytora mediów jest jeszcze kilka dodatkowych przycisków, które udostępniają Ci różne sposoby wyświetlania Twoich klipów.
There are additional buttons at the bottom of the Media Editor that give you additional ways of viewing your content.
Solo allows you to decide which layers of your timeline you see in the media editor.
Solo pozwala wybrać, która konkretnie warstwa osi czasowej będzie wyświetlana w oknie edytora mediów.
This is important when working with complex timelines with multiple layers.
To jest bardzo przydatne przy pracy na złożonych, wielościeżkowych sekwencjach.
You can also view your media in several sizes, including full screen, one-to-one,
Możesz również oglądać swoje media w różnych skalach, w tym pełnoekranowo, jeden do jednego i dopasowane.
and fit, which always shows your whole image.
W tym ostatnim przypadku pokazywany jest zawsze cały obraz. Z pomocą nawigatora wybierzmy zdjęcie.
Let's select a photo in the Navigator. You are presented with three tabs: Corrections, Pan and Zoom, and Effects.
Wyświetlane są trzy zakładki: korekcje, panoramowanie i powiększanie oraz efekty. W zakładce korekcje masz dostęp do narzędzi służących do wzbogacania charakterystyki oryginalnego obrazu,
In the Corrections tab, you have access to tools that enhance the original image characteristics, crop a portion of the image,
wykadrowania fragmentu obrazu,
straighten images that are slightly skewed,
wyprostowania obrazów, które są trochę przekrzywione
and remove red eyes in photos.
oraz do usuwania efektu czerwonych oczu na zdjęciach.
The Pan and Zoom opens tools that animate your still picture to bring movement and excitement to your static images.
Panoramowanie i powiększanie otwiera dostęp do narzędzi, z pomocą których możesz zanimować swoje zdjęcia i poprzez dodanie ruchu urozmaicić nieruchome obrazy.
You can now create movies and documentaries just like the pros.
Możesz teraz tworzyć filmy zupełnie jak profesjonaliści. W zakładce Efekty znajduje się obfitość efektów specjalnych, którymi możesz dopieścić swój film.
The Effects tab opens a plethora of special effects that add production polish to your movie. There is a short description in the left panel for each subhead.
Po najechaniu kursorem myszy nad poszczególne pozycje pojawi się jej krótki opis.
Let's select an effect type.
Wybierzmy jakąś kategorię efektów.
When you roll over the effect, you will see a preview representation of that effect.
Kiedy najedziesz kursorem nad efekt, zostanie wyświetlony podgląd tego efektu.
To apply the effect, just click on it.
Aby zastosować efekt, po prostu kliknij na nim. W panelu po prawej możesz dodatkowo zmodyfikować efekt, zmieniając wartości poszczególnych jego parametrów.
You also have additional controls to modify the selected effect in this panel on the right. Of special note is the Add-ons tab.
Komentarza wymaga opcja dodatki po prawej.
This is the location for additional effects, sometimes called plugins.
W tym miejscu umieszczane są dodatkowe efekty, czasem nazywane wtyczkami lub pluginami.
Avid Studio includes powerful Red Giant plugins under this location.
Avid Studio zawiera wydajne wtyczki firmy Red Giant, które znajdują się właśnie tutaj. Teraz w nawigatorze wybierzmy klip wideo.
Let's select a video in the Navigator. You are presented with two tabs, Corrections and Effects.
Mamy teraz do dyspozycji dwie zakładki: korekcje i efekty.
In the Corrections tab, you have access to tools that enhance the original video image characteristics,
W zakładce korekcje masz dostęp do narzędzi służących do wzbogacania charakterystyki oryginalnego obrazu,
take a snapshot of a single frame of video to create a still picture, and stabilize to help smooth out shaky video.
wykonania migawki z twoich materiałów wideo i stabilizacji trzęsących się nagrań.
The Effects tab, once again, opens a plethora of special effects that add that production polish to your movie.
Zakładka Efekty, jak poprzednio, udostępnia obfitość efektów specjalnych, którymi możesz dopieścić swój film.
You can apply multiple effects to your clip, and you can change the order in which they are applied to your clip simply by dragging them up and down in the list.
Możesz dodawać kilka efektów do klipu oraz zmieniać kolejność, w jakiej są na niego nakładane, po prostu przez przeciąganie ich w dół lub w górę na liście.
The orange dots allow you to toggle off and on
Pomarańczowe kropki dają możliwość wyłączania i włączania dowolnego parametru lub efektu, ułatwiając porównywanie.
any parameter or effect for easy comparison. Let's select an audio clip in the Navigator.
A teraz wybierzmy klip audio w nawigatorze.
You are presented with two tabs, Corrections and Effects.
Tutaj do dyspozycji mamy dwie zakładki: korekcje i efekty.
In the Corrections tab, you have access to tools that enhance the original audio characteristics.
W zakładce korekcje masz dostęp do narzędzi służących do wzbogacania oryginalnej charakterystyki dźwięku.
There is a handy tooltip that describes what each tool does.
Bardzo przydatne są wyświetlające się wskazówki wyjaśniające, co każde z tych narzędzi robi.
You have an equalizer for changing tonal quality,
Jest to equalizer do zmiany charakterystyki tonalnej,
compressor for reducing output level for a given threshold, expander for reducing low-level noisy signals, a de-esser for reducing sibilance and other high-frequency noise that can lead to distortion.
kompresor do redukcji poziomu wyjściowego do zadanego progu, ekspander do redukcji niskopoziomowych zakłóceń, de-esser redukujący syki i inne dźwięki o wysokiej częstotliwości, które mogą powodować zniekształcenia dźwięku. I na koniec redukcja szumu, tłumiąca niechciane zakłócenia w dźwięku.
And finally, noise reduction suppresses unwanted noise in audio clips. After your audio corrections are made, you can add effects to your audio as well.
Kiedy już zakończysz korekcję, możesz również dodać efekty audio. Kliknij zakładkę Efekty.
The Effects tab. Select Audio Effects.
Wybierz efekt audio.
Try out the different effects and remember that you can select and tweak the effects by clicking on the thumbnail and using the control panel on the right.
Wypróbuj różne efekty i pamiętaj, że możesz wybrać i dostroić efekt klikając na jego ikonkę, a następnie korzystając z panela kontrolnego po prawej.
Half the fun of editing is understanding what your capabilities are within Studio.
Cała zabawa z edycją audio zaczyna się, kiedy zrozumiesz, jakie możliwości oferuje Ci Avid Studio. Poświęć trochę czasu wypróbowując różne możliwości i zanim się spostrzeżesz, zostaniesz mistrzem edytora mediów.
Spend time playing with the different possibilities, and before you know it, you will be a master of the media editor. This is a great time to cycle through the vast selection and variety of effects.
Jest to doskonały moment na zapoznanie się z szerokim wyborem i różnorodnością efektów.
Go ahead, have some fun and start experimenting.
Dalej, pobaw się trochę i zacznij eksperymentować. Ponieważ zabawa i kreatywność to domena programu Avid Studio.
Because fun and creativity is what Avid Studio is all about.
Hello, I'm Paul Holtz from Class On Demand.
Jestem Paul Holtz z Class on Demand. Ten wprowadzający rozdział przedstawił Ci w skrócie siłę i elastyczność programu Avid Studio.
This introductory chapter gave you a quick look at the creative power and flexibility of Avid Studio. If you'd like to learn more about creating your movies with the same high-quality production polish used in the latest Hollywood blockbusters, then order your copy of Class On Demand's complete training for Avid Studio on Avid's website.
Jeśli chciałbyś dowiedzieć się więcej o tym, jak możesz skutecznie tworzyć swoje filmy dopracowane z taką samą wysoką jakością jak najnowsze hollywoodzkie hity, to możesz zamówić swój własny egzemplarz kompletnego szkolenia z serii Class on Demand dla Avid Studio bezpośrednio na stronie Avid.
On behalf of Avid and Class On Demand, thanks for watching.
Dziękuję za uwagę w imieniu firm Avid oraz Class on Demand.